Była O P siedem, była O P pięć. Czegoś nam tu brakuje, co nie? Dokładnie, moi drodzy. O P sześć. Jeżeli umiecie liczyć cztery, pięć, sześć, no dobra, czwórki nie było, ale, ale wiecie, o co mi chodzi. No i siedem, to brakuje nam tutaj szósteczki. Tak się składa, że jeszcze parę booster boxików akurat mam we własnej kolekcji, więc czemu akurat by sobie takiego boxa z wami nie otworzyć? Tak więc breakujmy razem wspólnie O P szósteczkę, moi drodzy, ponieważ Zoro, manga, sama się nie wydropi. Zanim jednak przejdziemy do głównego kontentu dzisiejszego filmiku, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. Tak więc, moi drodzy, let's go! W tym dodatku interesuje nas ten pan, który widnieje tutaj na tym booster boxie, na artworku z trzema mieczami. Trochę zachowuje się jak taki Zacian z dodatku Sword and Shield w Pokemonach z nożykiem w ryjcu, ale co? My bierzemy nasz nożyk, który jest ewidentnie nożyczkami i otwieramy ten boksik. Proszę Państwa, Zoro, Zoro. Wszyscy możemy krzyczeć głośno jego, jego imię. Chciałbym bardzo mieć tego pana w swojej kolekcji, ale, ale, czy nam się go uda wydropić? To jest inna kwestia. My jednak nie będziemy się tak bardzo skupiać na kartach, które są najdroższe z tego setu, no bo nie oszukujmy się, wydropić takiego, taką mangę to jest nie lada wyczyn. Chodzi o to głównie, żeby mieć dobrą zabawę. Magia pierwszego boosterka, zobaczymy. Giro, Vinsmoke, Niji, Lily Carcanation, Thriller Bark, The Ark Noah, Hammond, Nekuma Nu Nashi, Jild, Hody Jones, Arlong, Negative Hollow oraz karta Donna Your Turn i plus tysiąc punkciaków. Dobra, dobra. My tu srutututu, a wszyscy wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby kasować najlepsze karty, żeby kasować najlepsze dropy i żeby z tych dropów mieć przede wszystkim frajdę, że je ma się w kolekcji. Bo o to tu we wszystkim chodzi, moi drodzy. O to tu w tym chodzi. Mamy Vinsmoke Judge. Jest to nasza pierwsza special rarka Kaching, moi drodzy. Czas zerować pierwszy stack z lewej kubki tych boosterów. Ostatnio mieliśmy farta, jeżeli chodzi o O P siedem i o O P pięć, ponieważ mieliśmy wydropione trzy, trzy alt arty z no, z dwóch powiedzmy, które są zawsze zawarte w takim booster boxie. Zobaczymy, czy uda nam się również to powtórzyć, jeżeli chodzi o O P sześć. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli chcecie gradować swoje karty Pokémon, One Piece czy inne karcianki T C G, P S A bądź w Beckecie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. One Piece, czyli karcianka, która naprawdę narobiła wiele, wiele szumu, jeżeli chodzi o no, community, które się skupia na inwestowaniu oraz kolekcjonowaniu drogich kart, tych wartościowych kart, ponieważ no, wiecie, wiecie jak to jest, jeżeli chodzi o karty Pokémon. Jak traficie na jakąś grubą kartę, no to każdy, każdy się cieszy, że można ją wysłać do gradingu, do P S A. No, czy ona wróci jako dziewiątka, czy jako dziesiątka, to już tam wszystko zależy od stanu, ale w tych kartach są naprawdę ukryte grube, grube, zacne ceny. Mamy drugi dropik, Vinsmoke Raiju, piękna ilustracja, piękny artwork, moi mili. No i te karty naprawdę cieszą oko. Jeżeli chodzi nawet o special rare'ki, to ilustratorzy, można powiedzieć, naprawdę postarali się o wykonanie tych artworków. Hito, Kiri, Kamazu, Daruma, Komasi, Vinsmoke, Ichiji oraz Arlong. Arlong, baby. Anime jeszcze tak nie za bardzo atakowałem, tylko parę odcinków w chwili obecnej. Tak, wiem, znowu mnie zhejtujecie pewnie. Em, ale serię Netflixową mam już za sobą. Głównym problemem jest oczywiście zawsze czas, ale mamy Vinsmoke Raiju. Let's go! Piękny dropik, naprawdę piękny dropik. O to właśnie chodziło. O takie dropy właśnie chodziło. Jedna z ładniejszych illustration rarek, naprawdę, jeżeli chodzi o ten dodatek, w mojej opinii. Mamy Kawamatsu, Baron Amatsurigi, Thriller Bark, Jaguar D. Saul, Kuzan, Kill Tesoro, Uta, Kiku Nojo, Gravity Blade, Raging Tiger, Tiger oraz Your Turn jako karta Don. Vinsmoke Raiju ponownie, Lily's Carnation, Taralan, Cosette, The Ark Noah, Ark Maxim, Zeo, Blue Dragon, Seal Waterstream, Hachan, Sai, Zephyr oraz Hody Jones jako Special Rareka. No, Roronoa Zoro oczywiście, manga numer jeden, ale są również inne ładne karty, takie jak na przykład Rebecca, która jest również bardzo drogą kartą, więc szanse jeszcze jakieś są. Tak jak mówię, pierwszy alt dopiero wyciągnięty.
Przed nami minimum jeszcze jeden gwarantowany drop. Może się okazać, tak jak w dwóch poprzednich boxach, które otwieraliśmy, że drop będzie jeszcze jeden dodatkowy. Mamy Kami jako karta charakterki oraz rerki. Charakterki, rerki. Piękny rym. One Piece! Czyli dodatek, który wszyscy chcieliście, żeby był u nas na sklepie. W chwili obecnej jest dostępny. Nie ma tego, tak jak wcześniej wspominałem już w poprzednich odcinkach, nadal dużo, ponieważ nic się w pewnym sensie nie <laughs> zmieniło, jeżeli chodzi o dostawy. Nadal czekamy na O P pięć oraz na reprint O P sześć w większych ilościach. Chociaż O P sześć jeszcze mamy na sklepie, to powoli nam kończą się te booster boxiki. Mamy Vinsmoke Ichiji, Lily's Carnation, Shark Arrow, Ratchet, Kingdom of, Ger- Kingdom of Germa, Shiki, Ikaros Much, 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 Oas, Oars, Negative Holo oraz Roronoa Zoro! Let's go! Nice, naprawdę nice, piękny drop, no dropi, dropi to grubo, naprawdę, dropi i to grubo. Dwie piękne ilustracje, no co by, co by tu więcej mówić, jeszcze, jeszcze zobaczymy, jeszcze cały stack tutaj przed nami boosterków, w chwili obecnej jeszcze brakuje nam minimum czterech, chyba czterech z tego co pamiętam, special rarek, więc powinny nam zaraz jeszcze jakiś, jakiś wydropić, ale nie zmienia to faktu, że jeszcze jeden, jeszcze jeden alt arcik przydałby mi się w kolekcji. W szczególności teraz sobie powiedziałem, że wszystkie karty One Piece, oczywiście te, które wiem, że, że wrócą mi <laughs> również jako dziesiątki, to będę gradował w Beckecie, ale karty, które będą miały lekkie skazy, ale nadal moim zdaniem się załapują na to, żeby dostały dobrą notę, to będę wysyłał do P S A. Giro, Demark, Axim, Hammond, Baron Omatsuri, Raki, Sai, Sakazuki, Kami oraz Vinsmoke Ichiji jako karta rare. Tak musiałem się skupić, czy dobrze znowu wymówiłem nazwę tego bohatera, ale wychodzi na to, że tak. Count Butler, Raizo, Gaspard, Kaka, Kamakiri, Jaguar D. Saul, mamy The Ark Noah, Kingdom of Germa, Zef, Ina, Ina Uarashi, You Ain't Even Work Killing Time oraz Absalom jako karta rare. No, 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 jakby się tu jeszcze coś fajnego znalazło, moi drodzy, byłbym w niebo wzięty. Atakujemy! dziesięć boosterków tam zostało, czyli dziesięć szans na to, żeby, żeby może coś jeszcze wyciągnąć. Już troszkę polecimy może szybciej.
Vinsmoke, Jonji, One Piece, One Piece, czyli jeden, jedna część, jeden kawałeczek szczęścia. Tylko proszę o jeden jeszcze drop, tylko o niego proszę, proszę jeszcze tylko o mangę, o nic więcej, naprawdę, o nic więcej. Tylko jeden drop. Nothing at all. Shiki, Hachkan, Hachan, White Snake, Monkey D. Luffy oraz Perona. Uff, let's go, moi drodzy. Co to jest za karta? Co to jest za karta? To jest lider. Lider. Uff, czy my mamy znowu? Czy my mamy znowu Good Boxa, moi drodzy? Znowu mamy Good Boxa? Masakra. Trzy razy, trzy razy pod rząd. Naprawdę potężnie nam dropi. Czas tutaj podwoić stawkę. No nie, no już teraz, już teraz na pewno nam nie wydropi żaden, e, żaden alt po tych trzech. Ale jestem nadal ciekaw, jakie special rare'ki tutaj się kryją. Moi drodzy, naprawdę tego nie spodziewałbym się. Nie spodziewałbym się tego po, po tym, że trzy razy pod rząd nam polecą takie piękne karty i to jeszcze mówiąc o tym, że nie byle jakie, tylko, tylko alt rarki. Tym bardziej jeszcze, jeszcze, <laughs> że no, no nie no, jestem w szoku. Przepraszam was najmocniej, moi drodzy, nie potrafię się normalnie wysłowić. To oznacza, że nasz czas z O P sześć nie dobiegł do końca. Czuję, że będą jeszcze lepsze dropy, ale w chwili obecnej bardzo ucieszyłbym się, gdybyśmy jeszcze mogli na kanale wspólnie pootwierać O P cztery, O P trójkę, dwójkę, jedynkę oraz wszystkie bieżące najnowsze dodatki. A to nie jest powiedziane, że tego nie będzie. Przecież, co prawda, no okej, O P jeden, dwójka, trójka do najtańszych nie należy w chwili obecnej, ale wszystko jest możliwe. Kozu, Kuzuki, Momo, Nusuke. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli to oznacza, że z czterech boosterków jeszcze jedna special rareka powinna nam się tutaj ukazać. Kawamatsu, Gaspard, Raizo, Cerebus, Ratchet, Nothing at All, Zef, Denjiro, Ama no Muramoto Sword, Hyuzo, Wonder oraz jest nasza special rarka, special rarka Shura Ja, Shuraya. Ale że Zoro udało nam się dropnąć, to jestem naprawdę w szoku. Wiem, to nie jest ta manga, o której wszyscy mówią i marzą, ale nadal, nadal jest to po prostu Zoro. A wydropić Zoro to jak wydropić Luffy'ego. Za każdym razem się po prostu kryje uśmiech na twarzy. No, kryje może to ciężko powiedzieć, ale, ale szczerze się po prostu ryjec.
<laughs> Tyle wam powiem. Sengoku, Braham, Monkey D. Garp, Inupe, Hammond, Kenbo, Vinsmoke, Yonji, Ors, Gion, Vinsmoke, Raiju, Reject oraz Vinsmoke Iji, Ichiji, Ichiji, Last Pack Magic, Aiza, Eldorago, Daralan, The Ark Maxim, Raki, Cosette, The Ark Noah, Victoria Sindri, Daruma, Uta, Absalom oraz Douglet, Douglas, Douglet, Douglet, <laughs> Douglas Bullet. Klasyczne podsumowanie naszych dropów. Shuraiya, Kozumuki, Kozuki, Momonosuke, Gecko Moria, Perona, Hody Jones, Vinsmoke Raiju, Vinsmoke Judge oraz tutaj się pojawiają nasze Secret Rare'ki. To jest karta lidera, przepraszam, to jest karta lidera jako alt z tego co widzę. Perona. Mamy tutaj Vinsmoke Raiju, piękna ilustracja oraz Roronoa Zoro jako alcik. Uff, dotrwaliście do samego końca, za co jestem wam naprawdę wdzięczny, a my widzimy się już niedługo ponownie w kolejnym odcinku.